Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych nałożyła karę w wysokości jeden milion pięćset tysięcy złotych na importera, który wprowadził na polski rynek produkty techniczne z Ukrainy oznaczone jako artykuły spożywcze, to znaczy pszenicę i rzepak. Podczas briefingu prasowego główny inspektor Przemysław Rzodkiewicz poinformował o nałożeniu kary na importerze, który sfałszował oznakowanie produktów, co doprowadziło, że trafiły do konsumpcji. Nałożona kara dotyczy dwóch partii produktów z Ukrainy: rzepaku technicznego, masa trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa tony oraz pszenicy paszowej, masa siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt ton. Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych zaznacza, że importer nie tylko sfałszował przeznaczenie z technicznego na konsumpcyjne, ale także wprowadził w błąd co do kraju pochodzenia produktów, sprzedając je jako pochodzące z Polski. Decyzja inspekcji nie jest jeszcze prawomocna i cała sprawa jest objęta postępowaniem karnym pod nadzorem prokuratury w Rzeszowie. Importer ma możliwość odwołania się od decyzji Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych lub przedstawienia prokuraturze dowodów na to, że nie złamał prawa, ani nie sfałszował informacji o przeznaczeniu i kraju pochodzenia produktów, o ile takowe posiada. Z danych Ministerstwa Finansów wynika, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do Polski sprowadzono siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta ton rzepaku i trzysta czterdzieści siedem tysięcy ton pszenicy. W porównaniu w tym samym roku w Polsce wyprodukowano trzy miliony siedemset tysięcy ton rzepaku oraz trzynaście milionów dwieście tysięcy ton pszenicy.